Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy zszywać nasz panel saszetki. Ja mam tutaj już zrobione przód, czyli 12 kwadratów i pokażę Wam, jak należy zszywać. Na razie sobie je ułożę mniej więcej tak, jak powinny wyglądać, czyli po 4 kwadraty. Ja mam właśnie takie zestawienia kolorystyczne i będziemy je zszywać. Najpierw zaczniemy od tych pierwszych 4 kwadracików, więc za chwileczkę Wam pokażę. Moi drodzy, i rozpoczynamy zszywanie. Tutaj nie będziemy dodawać jakby kolejnego rzędu między kwadratami, tylko będziemy je zszywać półsłupkami, czyli do pierwszego kwadracika przykładam kwadrat drugi. Moja nitka bazowa w kolorze brązowym i najpierw łapiemy sobie tutaj te przestrzenie, czyli tam, gdzie mieliśmy dwa półsłupki, dwa słupki. Przeciągamy nitkę i wykonujemy półsłupek. Następnie wbijamy się w pierwszy słupek, łapiemy z drugiej strony drugi słupek i wykonujemy <clears throat> słupeczek. I teraz wbijamy się w każde oczko, czyli nie możemy nic pomijać, wykonując półsłupki. Tu na naszym, gdzie mamy jedno oczko łańcuszka, wykonujemy półsłupek. I znowu wbijam się w słupek, z drugiej strony w słupek. Znowu trzeba tego bardzo dokładnie pilnować, żeby nam nic nie umknęło. To jest bardzo ważne. I znowu mamy tą poprzeczkę składającą się z jednego oczka łańcuszka, z drugiej strony to samo i półsłupek.
Wszystko zszywamy oczywiście na lewej stronie. Chyba że chcemy mieć taki efekt, jak tutaj teraz się zrobi, zauważcie, to wtedy zszywamy na stronie prawej. Ale ja wolę, żeby było gładko. Zaraz Wam to również pokażę. Tu przy końcu może być troszkę trudniej, przy rogach, w zależności od tego, gdzie kończyliśmy, ale musi się zgadzać, czyli muszą być wykonane 3 półsłupki łączące. I na końcu została nam poprzeczka składająca się z dwóch oczek łańcuszka i tu wykonujemy jedno oczko, jeden półsłupek. I jeszcze jeden półsłupek w celu wzmocnienia. I tak każdy element będziemy zszywać. Wydaje mi się, że to jest fajny efekt. Oczywiście będziemy zszywać wszystkie kwadraty. Ja poza kamerą zszyję sobie resztę. Następnie pokażę Wam, jak zszywać poszczególne rzędy. Oczywiście Wy również musicie sobie zszywać po 4 kwadraty razem, czyli drugi i potem drugi z trzecim i trzeci z czwartym. Oczywiście zawsze odcinamy nitkę, ponieważ tu nie pracujemy, właśnie dodając ten jeden dodatkowy rząd. I przykładam kolejny kwadrat, niteczka. O, tu muszę się złapać pod poprzeczkę, tu pod poprzeczkę. Trzymam sobie nitkę i wykonuję półsłupek. Tu mam 3 półsłupki, ale widzicie, że mam pętelkę, więc muszę tak się wbijać, żeby złapać 3 półsłupki. Pierwszy i oczywiście pod dwie nitki.
drugi, trzeci i znowu pod poprzeczką składającą się z jednego oczka półsłupek, następnie kolejną parę trzech słupków łączymy ze sobą. Oczywiście tu nam zostanie sporo nitek, ale nie przejmujcie się tym, ponieważ potem jak będziemy zszywać panele, te rzędy pojedyncze, widzicie? Tu już się zagadałam i muszę spróć. Pierwszy z pierwszym, drugi z drugim, trzeci z trzecim. I znowu mamy poprzeczkę, czyli jeden półsłupek. Przechodzimy do łączenia kolejnych naszych słupków. I na poprzeczce jeden półsłupek, jedno oczko łańcuszka, czyli mamy zszyte już 3 kwadraty. Przechodzimy do czwartego. Wszystko na lewej stronie, czyli przody lądują do środka. Bardzo dobra jest ta metoda, żeby sobie trzymać najpierw pierwszy kwadrat, odwracamy, żeby trafić w to oczko, drugi kwadrat i półsłupek. I znowu czynność powtarzamy pod dwie nitki.
I słupek ze słupkiem łączymy właśnie półsłupkami. I nasza poprzeczka. I znowu. Oczywiście w tym odcinku, moi drodzy, będziemy po prostu tylko zszywali sobie panele. W następnym odcinku pokażę Wam, jak będziemy wszywać sobie zamek. Mamy nasz panel, który się składa z 4 kwadratów i teraz należy oczywiście połączyć pozostałe dwa te takie małe paneliki i spotkamy się za chwilę i pokażę Wam, jak połączyć trzy takie poczwórne kwadraty już zszyte ze sobą. I kochani moi drodzy, ja już mam te takie dwa takie malutkie panele zszyte ze sobą. To jest lewa strona, troszkę nitek. I teraz co robimy? Czyli dokładamy znowu w tą stronę i będziemy zszywać po szerokości. Czyli wbijam się pod moją poprzeczkę, przeciągam nitkę i wykonuję półsłupek. Następnie mam trzy słupki i z drugiej strony też mam trzy słupki i wykonuję półsłupek. I od razu będziemy teraz wrabiać te końcówki, co tutaj gdzieś mamy. Tu mam jeden już, drugi. Nitka zawsze tak jakby z przodu.
Tak, dalej mamy poprzeczkę, czyli pod poprzeczką jeden półsłupek i znowu półsłupek. I jak nam zostanie końcówka, troszeczkę możemy sobie tu rozciągnąć, żeby ta niteczka pracowała i delikatnie ją odcinamy. Znowu łączymy słupki, drugi, trzeci i mamy znowu naszą poprzeczkę i znowu mamy poprzeczkę. I teraz tu będzie sytuacja, ponieważ zbiegną nam się jakby rogi, ale to za chwilę. Czyli jeszcze przed nami 3 słupki do połączenia. I teraz mamy taką sytuację, że mamy poprzeczkę, tu zszycie i poprzeczkę. I tu będziemy postępować w następujący sposób. Oczywiście też należy chować nitki. Ja troszeczkę przybliżę kamerę. I teraz tak. Łączymy poprzeczki jednym półsłupkiem. Następnie wbijamy się jakby w środek tego zszycia i z drugiej strony robimy to samo. Tu już mamy zszycie, czyli musimy się wbić w środek tego zszycia i wykonujemy słupek. Teraz nitki. Znowu wbijamy się pod naszą poprzeczkę. O, w ten sposób. I wykonujemy słupek. I dalej kontynuujemy to samo, czyli chowamy nitki i łączymy nasze słupki.
Pokażę Wam za chwilę jeszcze raz. Musiałam właśnie włączyć lampę, bo widzę, że już troszeczkę ciemno. Tu przerobimy sobie do końca, zszyjemy sobie te małe panele. Wydaje mi się, że już wystarczy tej nitki. Następnie ją przycinam i łączę dalej. Poprzeczka, czyli półsłupek, kolejny łączymy, kolejny. I teraz słupek ze słupkiem, kolejny słupek ze słupkiem, kolejny ze słupkiem i znowu mamy tą samą sytuację, czyli tu mamy naszą pętelkę, naszą poprzeczkę, z tej strony mamy poprzeczkę, tu mamy zszycie, czyli wbijamy się pod poprzeczkę, tu są też nitki, będą znowu i wykonujemy półsłupek. Następnie wbijamy się w środek naszego zszycia, tak mniej więcej. Z drugiej strony robimy to samo. To może być troszeczkę niełatwe. O. I wykonujemy słupek. Nitki tu zbieramy do przodu i znowu została nam poprzeczka, czyli pod poprzeczkę już z nitkami. Z drugiej strony też ta poprzeczka i wykonujemy słupek. Oczywiście teraz będziemy wrabiać te nitki, czyli pierwszy słupek, nitki tak na szydełku kładziemy, drugi słupek łączymy, nitki oczywiście, widzicie, ja sobie je tak kładę na szydełko. Tak, teraz trzeci i mamy dalej naszą poprzeczkę i znowu słupki.
I poprzeczka, czyli jeden półsłupek, drugi. Teraz już sobie obetnę tą nitkę. Trzeci, poprzeczka, poprzeczka razem, czyli jeden półsłupek i kontynuujemy dalej. To jest bardzo istotne, żeby łączyć po kolei, nie omijać żadnego słupka. Teraz mamy znowu to łączenie, czyli tu pod spodem wykonujemy jeden półsłupek, wbijamy się w środek zszycia z jednej i z drugiej strony, półsłupek, nitki. Teraz tak, pod poprzeczką, pod poprzeczką i teraz półsłupek. No i wrabiamy kolejne nitki. Można oczywiście wrabiać te końcówki, jak łączymy sobie poszczególne te małe paneliki, żeby tych nitek było mniej. Oczywiście to według uznania, według tego, jak Wy chcecie to wykonać. Ja robię różnie, zależy. Raz chowam, raz nie. Zawsze je potem na końcu, tak jak teraz, wchowam w główny szew, odcinam nitkę i oczywiście kontynuuję dalsze zszywanie, pilnując przy tym, żeby równo i wszystkie oczka były połapane, dlatego, bo moi drodzy, jak ominiecie jakieś oczko, to potem może nastąpić, że zauważycie, że będzie krzywo, będą krzywo zszyte kwadraty. Albo Wam coś zostanie, albo Wam po prostu braknie oczek.
I na końcu łączymy poprzeczki, wykonując oczywiście jeden półsłupek, jedno oczko łańcuszka i odcinam nitkę. I tak wygląda zszyte. Zobaczcie, jak to jest połączone. Najgorzej właśnie jest przy tych momentach, gdzie już było zszywane, ale wtedy na prawej stronie bardzo fajnie to wygląda. I co teraz? I moi drodzy, teraz kolejny ten malutki panelik składający się z 4 kwadratów przekładamy i postępujemy tak, jak tu Wam pokazałam. Jeżeli chodzi o drugą część, czyli kolejne 12 kwadratów, zróbcie tak samo, aby uzyskać dwa takie panele. I w odcinku numer 3 już Wam pokażę, jak dołożyć zamek i wykonamy sobie również podszewkę, czyli ja Wam pokażę tylko, jak wykonać podszewkę. Te nitki będziemy też później chować, te, które już nam tutaj zostały. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że wspólnie ze mną wykonacie taką kosmetyczkę, saszetkę. Dziękuję bardzo za oglądanie tego tutoriala. Zapraszam do wykonania saszetki, bo naprawdę powiem Wam, że ja z niej na pewno będę korzystać. Mam teraz na drutek skarpetki, więc taka saszetka 30 na około 20, chyba 2 cm w dół idealnie mi się sprawdzi. Także pozdrawiam serdecznie, buziaki, życzę Wam miłego dziergania, szydełkowania. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!